Cześć, jestem Anna z My Dental Clinic w Warszawie. Na co dzień zajmuję się leczeniem ortodontycznym dorosłych. Dzisiaj zajmiemy się tematem higieny jamy ustnej w podróży. Zostańcie ze mną do końca, bo będzie rozwiązanie zagadki z poprzedniego odcinka i dowiecie się, gdzie byłam w podróży. Higiena jamy ustnej z aparatem ortodontycznym jest utrudniona, zwłaszcza w podróży. Dlatego opowiem Wam dzisiaj, jak sobie z tym poradzić. Na wstępie chciałam Was jeszcze zaprosić do subskrypcji mojego kanału. Zanim przejdziemy do głównego tematu, jak wygląda higiena jamy ustnej z aparatem w konkretnych środkach transportu, to chciałam was, Wam zwrócić uwagę na jedną bardzo ważną rzecz. Starajcie się zabierać w podróż miniaturki produktów do higieny jamy ustnej, tak żeby zmieściły się w małej kosmetyczce. Nie wiem jak Wy, ale ja na wakacje nad morze najczęściej jeżdżę autem. No i oczywiście wiem, że nie zawsze mamy czas, żeby na autostradzie, albo możliwość, żeby na autostradzie się zatrzymać i dokładnie wyszczotkować zęby. Jeśli chodzi o podróż samochodem, to kluczowy jest oczywiście czas, bo chcemy być jak najszybciej na plaży i cieszyć się promieniami słonecznymi. Pokażę Wam za chwilkę kilka moich patentów, jak przyspieszyć higienę jamy ustnej podczas podróży właśnie samochodem. Oczywiście w aucie mamy dużo miejsca w bagażniku, także nie musimy się martwić aż tak bardzo o miniaturki produktów. Jeżeli używacie szczotki elektrycznej, możecie śmiało ją zabrać w podróż samochodem. Ona dosyć szybko, sprawnie Wam oczyści zęby. Na szczoteczkę używajcie oczywiście pasty z fluorem. Nie musi być taka miniaturka jak mam tutaj, możecie ją wziąć w wielkości normalnej tubki. Polecam Wam przenośny irygator. Irygator do jamy ustnej to takie urządzenie, które pod ciśnieniem przepłukuje przestrzenie międzyzębowe i elementy aparatu. Ma taki specjalny zbiorniczek, gdzie możecie nalać wody po prostu z kranu na stacji benzynowej. Włączacie przycisk i woda pod ciśnieniem przepłucze Wam nie tylko przestrzenie międzyzębowe, ale też oczywiście elementy aparatu. No i jeszcze bardzo fajne rozwiązanie to oczywiście zastosowanie płynu do jamy ustnej. Polecam Wam takie mini saszetki albo mini buteleczki, które możecie nabyć w drogeriach. Będzie idealną dawką na właśnie jedno czyszczenie irygatorem. Pamiętajcie, żeby irygator naładować na podróż autem. Oczywiście nie zapomnijmy o naszych kochanych pasażerach bądź kierowcy auta. Tych, którzy nie mają aparatu. Jeżeli chcecie, żeby zadbali o swoje uzębienie, oni mogą żuć gumę. Dajcie swoim bliskim gumę do żucia, jeżeli nie mają czasu wyszczotkować zębów, bo tankują auto. W podróży pociągiem najczęściej mamy ze sobą albo po prostu torebkę czy teczkę, albo małą walizkę podróżną. W związku z tym polecam Wam wtedy rzeczywiście miniatury produktów do higieny jamy ustnej, które zmieszczą się w małej kosmetyczce. W pociągu możecie oczywiście w trakcie kilkugodzinnej jazdy po zjedzeniu Jajecznicy w Warsie skoczyć na szczotkowanie zębów. Jeżeli chcecie wyszczotkować zęby i zmieścić wszystko do ym, kosmetyczki, to polecam Wam kupno szczoteczki dla dzieci. Ona będzie mniejsza i bez problemu się zmieści w kosmetyczce. Na szczoteczkę, jak zawsze, powinna być nałożona pasta z fluorem. No i oczywiście najchętniej miniaturka, żeby zmieściła się razem ze szczoteczką. No i po prawidłowym szczotkowaniu zębów, niezwykle ważne jest prawidłowe wynitkowanie przestrzeni międzyzębowych. Może pamiętacie mój patent na czarną nitkę do zębów. Jeżeli nie, sprawdźcie w linku poniżej. Tam będziecie mieć informację o tym, jak prawidłowo myć zęby z aparatem ortodontycznym. Kolejną poradę nagrałam już dla Was w docelowym miejscu mojej podróży. Zobaczcie sami. Cześć, witam Was z lotniska w Nowym Jorku, J F K. E, tak jak obiecałam, nagrywam dla Was krótki filmik e, przyborów stomatologicznych, które zabieram ze sobą na wycieczkę. E, zaczynamy przede wszystkim od tego, że trzeba dobrze wyszczotkować zęby i teraz moje nowe odkrycie to szczoteczka przenośna, która wygląda jak mini pomadka. Można ją sobie zamknąć. Ma w środku takie tutaj w opakowaniu dziurki, żeby wietrzyła się szczoteczka, żeby się nie namnażały bakterie. Więc przede wszystkim szczotkujemy zęby. Na szczoteczkę nakładamy mini past, z mini pasty, z mini tubki pastę z fluorem. Potem możecie wynitkować zęby i ja mam takie mini, mini opakowania nitek do zębów. Możecie je teraz już dostać w każdej prawie drogerii. No i oczywiście możecie też przepłukać zęby płynem do jamy ustnej, żeby chemicznie odkazić jamę ustną. Ale nie zapomnijcie, że po wyszczotkowaniu zębów należy dokładnie nawilżyć sobie pomadką wargi. Miłego lotu! A teraz najciekawszy moment. Za chwilę dowiecie się, gdzie ostatnio się wybrałam. Zapraszam Was na krótki filmik. Tymczasem żegnam się już z Wami. Do zobaczenia w następnym odcinku.